Kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie i pierwszym filmie w nowym roku. Mam nadzieję, że rozpoczęliście rok pomyślnie, czego Wam serdecznie życzę. No a ja Was dzisiaj zapraszam na denko, dlatego że już dłużej po prostu czekać nie może i może to nie jest najlepszy temat na pierwszy film w roku, ale po prostu mam już taką górkę, że muszę to denko nagrać, także zapraszam na denko. I tak jak powiedziałam, tutaj mam już naprawdę wszystko z górką. Zacznę od tych dużych opakowań, które mi się już tu wysypują z tego koszyka. I to są oczywiście produkty do włosów. Słuchajcie, szampon z Green Pharmacy i to jest szampon z żeńszeniem. To już jest chyba moja trzecia butelka, tak mi się wydaje. To jest szampon do włosów tłustych u podstawy i suchych na końcach. Kiedyś już mi ktoś tutaj zrobił taki niebezłośliwy komentarz, że ciekawe, że są jeszcze ludzie, którzy wierzą w takie obietnice. Nie wiem, czy wierzę, czy nie wierzę, w każdym razie szampon sprawdza się u mnie bardzo dobrze. Ja mam rzeczywiście włosy, które się przetłuszczają u podstawy włosów, czyli <laughs> przy głowie, natomiast całą resztę mam suchą. Ja myślę, że to jest tak samo, te szampony działają na tej samej zasadzie jak kremy do cery mieszanej. Skąd krem wie, w którym miejscu cera jest tłusta, a w którym miejscu cera jest sucha. Myślę, że to działa raczej na zasadzie regulacji tego wydzielania sebum niż takiego osuszania, tak jak na przykład w przypadku szamponów do włosów tłustych, gdzie one zupełnie jak gdyby przesuszają trochę te włosy, żeby ściągnąć ten nadmiar sebum. Tutaj raczej chodzi o regulację tego wydzielania sebum, także tak ja sobie to wyobrażam. Tak czy inaczej szampon sprawdza się bardzo fajnie. Jest trochę mało wydajny, bo dosyć słabo się pieni i jest bardzo rzadki. No ale to jest Green Pharmacy, one nie są drogie, także mówię, bardzo dobrze mi się sprawdzał i na pewno jeszcze do tego szamponu wrócę. I jeszcze jeden szampon, który mi się naprawdę bardzo fajnie sprawdzał, to jest z tego OGX. Ja nie wiem, czy to jest marka dostępna w Polsce. W każdym razie to jest Apple Cider Vinegar, czyli z octem jabłkowym. Rzeczywiście trochę tym octem jabłkowym pachniał. Bardziej jabłkami niż octem, ale coś tutaj było w ten deseń, ten zapach. Bardzo fajnie włosy oczyszczał, ale ich jak gdyby nie obdzierał z tego wszystkiego. Był łagodny dla skóry głowy, włosy pozostawały rzeczywiście miękkie i błyszczące, a jednocześnie bardzo ładnie oczyszczone. No i to jest już szampon, który jest bardzo gęsty i mocno się pieni, także bardzo wydajne opakowanie. Ja myślę, że ja do tego szamponu też jeszcze kiedyś wrócę, jak go znajdę w jakiejś dobrej cenie, bo naprawdę sprawdza mi się bardzo fajnie. Wrzuciłam jeszcze do denka tą mgiełkę unoszącą u podstawy, mgiełka unosząca włosy u nasady z firmy Anwen. Dobrze się sprawdzała ta mgiełka, chociaż wolę tą z Toni & Guy, którą używam, której teraz nie mogę w ogóle znaleźć w sklepach, nie wiem dlaczego, ale dobrze się sprawdzała. No nie mam jej nic do zarzucenia, chociaż mówię, wolę osobiście te inne. Chociaż ja tego typu w ogóle lubię produkty do włosów, dlatego że lepiej się u mnie sprawdzają niż pianki czy jakiekolwiek inne do utrwalania. Po prostu podnoszą mi włosy na delikatnie, te włosy usztywniają i no nie wiem, u mnie się fajnie sprawdzają tego typu rzeczy. Czy tutaj coś jeszcze jest do włosów? Jest. Wrzuciłam tutaj jeszcze farbę do włosów. Nie wiem, czy wrzucać takie rzeczy. Farba do włosów z Naturtint, bo też czasami się mnie pytacie, jakich farb używam. Naturtint, ja mam kolor 8C, to jest Copper Blonde i to już jest któreś opakowanie z kolei i nawet mam jedno czy dwa w zapasie po prostu w tym samym kolorze, bo przypadł mi do gustu po prostu ten kolor i ładnie się wypłukuje w taki złoty blond. Ja mam dosłownie pojedyncze siwe włosy, także jak mam odrosty, to mam te odrosty ciemne i jakoś to, nie wiem, mnie aż tak bardzo nie razi, także jak już zaczynam je razić, to wtedy zaczynam znowu włosy farbować, więc tak, takiej farby używam. Bardzo lubię te farby z Naturtint. Mam wrażenie, że one są delikatniejsze dla skóry głowy, że tych włosów tak nie niszczą. Jeśli chodzi o trwałość, to bym powiedziała, że one są tak samo trwałe jak Olia. U mnie Olia też się jakoś bardzo mocno nie trzyma, się wypłukuje i tak samo te, ale mówię, wypłukują się w taki ładny kolor, więc no mówię, bardzo lubię te farby. I też z Naturtint to była miniatura dołączona do farby i to jest Multi Care Mask. Ja wcześniej miałam taką z Ginoą, teraz to jest jakaś inna, ale bardzo lubię te odżywki, maski do włosów, nawet teraz w promocji sobie w Holland & Barrett zakupiłam. Duże opakowanie tej z Ginoa. Natomiast mówię, no bardzo fajnie mi się sprawdzają do moich włosów, one są takie nawilżające, ale nie obciążające. Świetne, świetne odżywki, maski do włosów. Dalej, no i to właśnie te duże opakowania, to było wszystko to. Słuchajcie, szampon do włosów, który przywiozłam z Polski, który koniec końców zużyłyśmy z córką jako płyn do kąpieli i płyn do mycia ciała. To jest Isana. Szampon, to jest w ogóle wszystko po niemiecku. A czekajcie, jest naklejka. Szampon do włosów, wymarzona długość. Do włosów długich, zniszczonych. I ja rzeczywiście, jak byłam jeszcze w Polsce, to miałam włosy, nie, już też miałam je przycięte. W każdym razie takie mam zapędy jeszcze do kupowania szamponów do włosów długich i zniszczonych, bo zawsze one były trochę przesuszone farbowaniem. No teraz włosy obcięłam, więc już inne trochę szampony potrzebuję, ale ten szampon, on był po prostu, u mojej córki jeszcze się tak najgorzej nie sprawdzał, ale u mnie się sprawdzał źle. On był bardzo obciążający. To jest taki gęsty szampon, mocno jakoś, nie wiem, nawilżający czy odbudowujący te włosy i przez to bardzo mi włosy obciążał, także ja już do niego nie wrócę. Bardzo mocno perfumowany.
No nie zrobił na mnie jakiegoś dużego wrażenia, a byłam ciekawa, bo ja nie mam tutaj dostępu do kosmetyków Isany, więc jak byłam tam w Polsce i byłam w potrzebie po prostu kupienia sobie jakiegoś szamponu, to wzięłam tą Isanę, no ale po prostu chyba trafiłam nie na taki rodzaj, jak może powinnam wybrać, o tak. I to chyba jest wszystko. Nie, jeszcze nie wszystko. Jeszcze jeden kosmetyk do włosów, który denkuje pełny. I to mi się też naprawdę bardzo rzadko zdarza. I to jest znowu Anwen i to jest ziołowa wcierka rozgrzewająca Grow Me Tender. Słuchajcie, to jest wcierka, która jest chyba na bazie pieprzu albo jakiejś mięty pieprzowej, albo nie wiem czego. I ona po prostu tak mi niemiłosiernie szczypie w głowę. Ja rozumiem, że ona ma być rozgrzewająca i że ma pobudzać te cebulki i tak dalej, ale mnie po prostu to pali żywym ogniem. Mało tego, podczas rozpylania tego we włosy, no wiadomo, że trochę się tego dostaje w powietrze i jakikolwiek wdech tego preparatu powoduje, że mnie po prostu boli gardło i łapie mnie tak niesamowity atak kaszlu. No po prostu nie jestem w stanie zużyć tej mgiełki i dlatego denkuję. Szkoda mi, bo to nie były jakieś bardzo tanie produkty. No i byłam ciekawa po prostu produktów Anwen, ale no to mi się zupełnie nie trafiło. Nie sprawdziło. Grow Me Tender. Oni chyba mają jeszcze jakąś tam wcierkę, ale już boję się cokolwiek wybierać z tych wcierek, bo nie wiem, no po prostu nie trafiło mi się, nie sprawdziło mi się to w ogóle. Ok, słuchajcie, jeszcze mam tutaj produkt do ciała i to jest z Bath and Body Works. Jak byłam w Polsce, to też kupiłam sobie 3 takie miniatury balsamu do ciała z Bath and Body Works. Ja tutaj to opakowanie jeszcze rozetnę, jak już pokażę Wam w denku, bo ja wiem, że tutaj jeszcze coś tam zostało, ale po prostu nie lubię wrzucać do denka takich rozciętych opakowań. I to jest Copper Coconut Sands. I to by było na tyle. Taka jakaś, nie wiem, edycja letnia. Ja się kompletnie na tych kosmetykach z Bath and Body Works nie znam, bo one tutaj dla mnie są niedostępne. Ja wiem, że one są w tej chwili już dostępne w Nexcie, ale u mnie stacjonarnie ich nie ma, a ja online w Nexcie zakupów nie robię, także no generalnie są albo niedostępne, albo bardzo trudno dostępne. Także będąc w Polsce kupiłam sobie takie 3 miniatury różnego zapachu. No i te zużyłam. Przyjemny zapach, taki mocno kokosowo-czekoladowy, dla mnie dosyć syntetyczny, kojarzący mi się trochę z tym masełkiem z Palmersa. Kojarzy mi się to też trochę z produktami z The Body Shop. Gęsty balsam, ładnie nawilżał, mocno pachniał i przez długi czas. Czy ten zapach jest ładny, czy nieładny.
Mi się wydaje, że rzecz gustu. Takie ciasteczka kokosowo-waniliowo, tak. No ładny zapach, no, ale no mówię, jakoś one nie wprawiają mnie w zachwyt, te kosmetyki, o tak. Ja sobie je z przyjemnością pozużywam, te miniatury, które kupiłam, ale nie sądzę, żebym miała kupować coś jeszcze, dlatego że uważam, że one są po prostu niewarte tej ceny. No ale to jest takie moje zdanie. Okej. Słuchajcie, nie wiem, jakby tutaj to sensownie zrobić. Trzymam w ręku, to już pokażę. Suplementy diety. Zużyłam drugie już opakowanie ashwagandy. To jest taki preparat, który ma pomagać walczyć ze stresem, a raczej z obniżaniem kortyzolu we krwi. Czy to działało, czy nie działało, jest mi ciężko powiedzieć. Teraz skończyłam drugie opakowanie, zrobię sobie przerwę i zobaczymy, czy będę się inaczej czuć. Nie wiem, po prostu mam mieszane uczucia, czy warto tego typu preparaty przyjmować, czy nie. Mam mieszane uczucia i nie potrafię po prostu na to odpowiedzieć w żaden sposób. No i drugie tutaj też, to jest drugie z kolei opakowanie, które zużyłam, to jest wapno, magnez, cynk i witamina D3. I ja tego typu preparaty cyklicznie po prostu przyjmuję, dlatego że mnie bolą stawy i to jest jedyny preparat, który mi pomaga. Próbowałam tą siarkę, próbowałam też jakieś tam inne suplementy. Ktoś mi tutaj z Was mówił, że kolagen. No może jeszcze spróbuję tego kolagenu, ale te preparaty właśnie z wapniem, z witaminą D3 i tak dalej, z magnezem, one mi pomagają. Ja czuję poprawę przez jakiś czas i potem, kiedy te bóle znowu wracają, to znowu po prostu sięgam po serię tego typu suplementów. Także tak to u mnie wygląda. No i teraz to już mi tutaj zostały same kosmetyki do twarzy i makijaż i perfumy, także denko tym razem jest kompletne. Ok, słuchajcie, zużyłam nareszcie tą esencję z zawsze Haru Karu, Haru Haru, Haru Karu, Haru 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 chyba. Tak się nazywa firma, a produkt to jest Wonder Black Rice Hyaluronic, nie, przepraszam, ja jestem ślepa już. Tak, Hyaluronic Toner. Czyli nic innego jak tonik, esencja na bazie czarnego, wyciągu z czarnego ryżu. Bardzo mi się fajnie sprawdzała ta esencja, ona jest taka lekko gęsta, ładnie się wchłania, ładnie nawilża, ładnie pachnie, ona miała taki ziołowy zapach. Bardzo przyjemny, trochę męski. No nie wiem, bardzo przyjemnie mi się sprawdzała ta esencja i chętnie do niej jeszcze kiedyś wrócę. Także tak to wygląda. Dalej zużyłam filtry, dwa mam w denku. Jeden filtr to jest SVR AK Secure DM Protect. Oczywiście film na kanale jest, cała recenzja tego kremu. To jest krem, który jest przeznaczony do skóry bardzo wrażliwej na promieniowanie słoneczne, taki wiecie, już ze zmianami chorobowymi i tak dalej. O bardzo wysokiej ochronie, znaczy bardzo wysokiej SPF 50+.
Dokładnie ile tam tego jest, to nie wiadomo, ale przeznaczony jest właśnie, tak jak mówię, do skóry już dotkniętej jakimiś chorobowymi zmianami. Krem, który mi polecałyście i wiem, że u wielu z Was się dobrze sprawdzał. U mnie sprawdzał się tak sobie. Ja go w tej swojej tabelce, która jest dostępna pod spodem w opisie, oznaczyłam na pomarańczowo, czyli no jest ok, ale ja do niego nie wrócę. Dla mnie on był taki trochę zbyt ciężki, tłusty i nie do końca się zgrywał z makijażem. Także takie mam minusy, ale ładnie pielęgnował skórę, ładnie się wchłaniał, nie zostawiał białego nalotu, także pod tym względem ok. No mówię, krem moim zdaniem przyzwoity, warto sięgnąć, jeżeli macie skóry suche, bo do tłustych to na pewno się nie nada, ale do skór suchych powinien się ładnie sprawdzać jako taki właśnie nawilżacz. No i kolejny krem, który wrzuciłam do denka, ja nie wiem, czy on jest do końca zużyty, ale ja go trochę zapodziałam w torebce i o nim, mówiąc szczerze, trochę zapomniałam, a teraz na tą porę roku to on mi się już kompletnie nie sprawdza. Mam na myśli ten krem Nivea Dark Spot Control, to jest ten z tej serii Luminous 630 z tiamidolem i to jest ta tańsza wersja, tańsza nie wiadomo dlaczego, chyba przez opakowanie. Słuchajcie, to jest chyba najlżejszy krem z filtrem, jaki używałam w życiu, wliczając w to chyba produkty koreańskie. Dla mnie on jest na tyle lekki, że na zimę jest dla mnie po prostu za lekki. On powoduje delikatne przesuszenie skóry, albo inaczej, daje za mało nawilżenia. Także dla mnie to był krem, który się fajnie sprawdzał latem i właśnie do dokładania w ciągu dnia, dlatego że on jest na tyle lekki, na tyle się szybko wchłania, że on nie rujnuje makijażu, nie powoduje wybłyszczania, także świetnie się sprawdza do dokładania w ciągu dnia i ja na pewno go w tym sezonie wiosenno-letnim dokupię właśnie do dokładania. Natomiast tak jak mówię, teraz się już do końca nie sprawdza. Tu już niewiele zostało, tu pod światło to może z centymetr kremu zostało, ale już wyrzucam, dlatego że do następnego sezonu on po prostu już będzie niedobry. Ok, dalej. Sera do twarzy. Zużyłam tak, Apis, rozjaśniający koncentrat redukujący przebarwienia. Tak to wygląda. On tutaj nie ma jakichś takich typowych składników aktywnych, o których myślimy w kategorii rozjaśniania przebarwień. Mam tutaj myśli niacynamid, jakiś kwas azelainowy i tak dalej. Nic tutaj z tych rzeczy nie ma. Tutaj są same takie wyciągi botaniczne, jakieś kompleksy botaniczne, które mają pomagać po prostu w rozjaśnianiu skóry. Ja nie umiem Wam powiedzieć, czy się to w tej roli dobrze sprawdzało, czy nie, dlatego że ja używam tretinoiny i używam innych, silniejszych składników, po prostu rozjaśniających skórę, także ciężko jest mi powiedzieć, czy ten kosmetyk akurat pomógł w jakimś tam rozjaśnianiu skóry, czy nie, ale ładnie się sprawdzał, ładnie nawilżał, nie mam właściwie nic mu do zarzucenia, ale nie jest to raczej kosmetyk, do którego ja wrócę, bo nie widzę jak gdyby miejsca w pielęgnacji na ten kosmetyk, w mojej pielęgnacji, dlatego że skupiam się po prostu na innych składnikach aktywnych, ale serum było przyzwoite, jeżeli macie jakieś delikatne niedoskonałości, nie wiem, takie wiecie, po lecie czy coś, to być może warto sobie coś takiego zaaplikować jako taki kosmetyk pomocniczy.
No i drugi kosmetyk z Apis to jest koncentrat intensywnie napinający i wygładzający z kompleksem Tense Up. I to już jest serum, które ja naprawdę polecam. Ja uważam, że ono bardzo ładnie nawilża, uelastycznia skórę. Czy ono w jakiśkolwiek sposób napina, tego powiedzieć nie mogę, dlatego że moja skóra jeszcze nie jest w takiej kondycji, gdzie ja bym jakieś tam skutki napięcia widziała. Po prostu no, może jeszcze nie ten wiek, nie ten stan skóry, nie wiem. Ale zauważyłam ładne uelastycznienie skóry i po prostu ładne nawilżenie. Także ten koncentrat mogę polecić. On się też bardzo fajnie sprawdzał z tym urządzeniem do jonoforezy z Ezebra, tym takim grzybkiem do masowania. Także to się bardzo fajnie sprawdzało. To miało postać takiej emulsji półprzezroczystej. No mówię, ładnie się wchłaniał, także ten koncentrat polecam i bardzo możliwe, że jeszcze kiedyś do niego wrócę. No i zużyłam serum z The Ordinary, to jest ten Pycnogenol, dobrze, 5%. To jest takie serum w pojemności 15 ml. Tak, 15 ml, bo The Ordinary przeważnie robi 30, ale to jest 15 ml, dlatego że ono ulega oksydacji, to jest od otwarcia 6 miesięcy, ja go miałam dłużej i po prostu nie zdążylibyśmy tego zużyć. To jest taki krwisto-czerwony preparat, lekko tłusty, który u mnie świetnie się sprawdza w połączeniu z kosmetykami żelowymi, czyli ja nakładam jakiś, nie wiem, serum w postaci żelowej z kwasem hialuronowym i tak dalej. I do tego dokładam dosłownie 3 krople tego pyknogenolu i on bardzo ładnie nawilża skórę i wygładza. No przede wszystkim nawilżenie. Ja tutaj przede wszystkim widzę nawilżenie i takie wygładzenie, także to już jest w ogóle drugie opakowanie moje, nie pod rząd, ale w ogóle. I ja myślę, że ja jeszcze kiedyś też do tego kosmetyku wrócę. W tej chwili kupiłam ten resveratrol z kwasem ferulowym. Tam jest podobna konsystencja, też taki lekko tłusty. Też tylko 3 krople dodaję do jakiegoś tam serum żelowego. Także w tej chwili też nie miałabym miejsca na kolejny tego typu kosmetyk, ale może jak skończę ten resveratrol, to dla odmiany wrócę znowu do tego pyknogenolu. Także polecam szczególnie dla skór suchych, odwodnionych i właśnie na ten okres jesienno-zimowy, jeżeli szukacie czegoś na dzień, bo tego też nie powiedziałam, ja tego używałam na dzień, właśnie do takiego dodatkowego nawilżenia, bo on nie jest tutaj na bazie olejów jako takich, tylko on jest na bazie tego glikolu roślinnego. Czyli to jest takie delikatnie tłuste, ale jednocześnie się bardzo ładnie wchłania i daje taki jak gdyby silikonowe wygładzenie, coś w tym stylu. Takie właściwości ma ten właśnie glikol roślinny, także bardzo fajny kosmetyk. No i zużyłam również kolejne opakowanie Dermatiki, bo też czasami są takie pytania, jakie stężenie tretinoiny używam. W tej chwili używam tretinoinę 0,05%, tutaj mam niacinamid 4% i kwas azelainowy również 4%, także taką kombinację z Dermatiki w tej chwili używam.
Praktycznie codziennie. No może 5 na 7 dni w tygodniu, o tak. Zużyłam do oczyszczania twarzy masełko z Derma E. To jest Universal Cleansing Balm. Bardzo fajnie mi się sprawdzał ten kosmetyk i chętnie jeszcze do niego kiedyś wrócę. Ja w tej chwili zrobiłam sobie taki zapas kosmetyków właśnie ze Stylevana, trochę polskich kosmetyków i też z The Ordinary, także na razie nie przewiduję kolejnych zakupów, ale myślę, że jak będę robić następne znowu zakupy, jak już trochę mi się pokończą te kosmetyki, to znowu zrobię zakupy z iHerb czy iHerb i znowu zamówię sobie jakieś kosmetyki właśnie z tej Derma E, bo bardzo fajnie mi się sprawdzają. Ten balsam do oczyszczania był świetny. On był taki miękki, bo to na przykład masełko z The Body Shopu jest takie sztywne, a ten był bardziej miękki, ale też się bardzo ładnie rozpuszczał. Nie był taki cienki jak ten z The Body Shop, bardziej taki mięsisty, delikatny do masażu twarzy, może do takiego oczyszczania, wiecie, z ciepłą ściereczką, takiego bardziej, nie wiem, innego typu oczyszczania niż na przykład te z The Body Shop, bo te z The Body Shop, one są takie typowe do rozpuszczania makijażu. To był taki balsam bardziej w stylu Emma Hardy. Taki, wiecie, bardziej mięsisty, bardziej taki nawilżający, dobry właśnie do masażu twarzy, ale też bardzo ładnie usuwał makijaż, także ja chętnie bym jeszcze do tego balsamu kiedyś wróciła. No i zużyłam, to już jest w kiepskim stanie, opakowanie z Bepantenu. Słuchajcie, ja Bepanthen, nie wiem, jakoś odkryłam na nowo Bepanthen i używam do skórek przy paznokciach, używam czasami nawet do rąk, używam do ust, do nosa, jeżeli mam katar, a ostatnio to jestem zakatarzona już po prostu 2 miesiące, co na pewno słychać, ale też używam pod oczy i też się mnie pytałyście, jak, czy makijaż i tak dalej. Ja mam bardzo suchą skórę, nie używam tego solo, bo to ma bardzo mało składników takich odżywczych, to jest typowo maść taka, wiecie, emolientowa, tak? Także ja używam normalnie swojej kosmetyki do pielęgnacji pod okiem, czyli jakiś tam serum, jakiś tam krem nawilżający pod oko i tak dalej. I kiedy już całą tą swoją pielęgnację nałożę i ona mi się wsiąknie, to za jakiś czas wsiąknie, wchłonie się, to za jakiś czas nakładam bardzo cieniutką warstwę tego Bepantenu i normalnie na to nakładam makijaż. Ja nie wiem, czy każdy korektor będzie się sprawdzał. Te korektory, które ja używam, te masełkowe, znowu tłuste i ciężkie, one się sprawdzają i one się ładnie z tym Bepantenem łączą, chociaż mówię, ja nakładam tego Bepantenu naprawdę łepek od szpilki. Także dobrze mi się to sprawdza pod oczy i mam kolejne opakowanie w użyciu. Także to jest coś, co ja zużywam przez bardzo długi czas, no bo mówię, ale też nie zużywam tylko pod oczy, ale i na usta, i w okolice nosa, szczególnie jak mam katar, to non-stop smaruję ten nohal. Okej, i słuchajcie, został makijaż, sobie zrobiłam tutaj bałagan, wiecie.
Bałagan w postaci bronzera. To jest bronzer Hoola. Dobrze ja mówię? Tak, Hoola. Z Benefitu. Ja mam taką czwórkę takich miniatur. Tam właśnie był ten bronzer i trzy ich znane jakieś róże do policzków, które ja kupiłam, taki zestaw cały podróżny w ogóle na lotnisku kupiłam lata temu. I ja w tej chwili nie wracam do kosmetyków Benefit, dlatego że one są testowane na zwierzętach, a ja jeśli chodzi o makijaż, to jestem bardzo restrykcyjna i po prostu nie kupuję kosmetyków do makijażu z firm, które testują na zwierzętach, bo uważam, że jest tak duży wybór innych, że po prostu do tych kosmetyków nie wracam. No ale że kupiłam lata temu, to postanowiłam zużyć i rzeczywiście udało mi się zużyć całą tą miniaturę tej Huli. Tutaj jeszcze w tych rogach coś zostało, ale tego się już po prostu nie da wydobyć. Także denkuję, jestem z siebie dumna, bo w poprzednim, bo to już zużyłam jeszcze przed Sylwestrem. Także udało mi się w zeszłym roku zużyć dwa bronzery, znaczy nie zużyć w sensie całe, ale wykończyć dwa bronzery, a to jest mianowicie ten z Physicians Formula Butter Bronzer, no i właśnie tą miniaturę z Huli. Także w tej chwili pracuję nad kolejnym bronzerem z Milani. Tak, tak, z Milani. I myślę, że też uda mi się go z kolei w tym roku wykończyć. Także bardzo mnie naprawdę cieszy wykańczanie kolorówki. Ja w tej chwili już bardzo mało kupuję tej kolorówki, chociaż ostatnio muszę Wam powiedzieć, że mnie kusi, bo sama sobie tłumaczę, że zużyłaś już dwa bronzery, to może czas na coś, żeby coś kupić. Ale zobaczymy. Kuszą mnie po prostu zakupy z Kiko. Chciałabym właśnie <laughs> bronzer od nich kupić, taki wypiekany i może jakiś podkład, puder spróbować, bo miałam kiedyś, kiedyś podkład z Kiko Milano i fajnie mi się sprawdzał i mam ochotę po prostu coś tam od nich zakupić i jakiś tam może puder czy coś, bo podobają mi się te kosmetyki po prostu, także nie wiem, zobaczymy jak długo wytrwam. Ale na razie nie kupuję, na razie zużywam i wypatruję denek, może za jakiś czas znowu zrobię jakiś makijaż i pokażę Wam denka, bo mam pokaźne denko właśnie w tym bronzerze z Milani. Mam denko, o, zrobiłam ostatnio denko w różu z Milani, tym wypiekanym, no wiecie, tym ich błyszczącym takim wypiekanym różu, także tam też zrobiłam denko. Także jestem z siebie dumna. Zużyłam, słuchajcie, kredkę z Essence. To jest kredka cielista w kolorze cielistym. Także tutaj już zupełnie jest pusto. Bardzo fajna kredka, ładnie się utrzymywała na linii wodnej i też jest taka miękka, bardzo ładnie się ją nakłada. Ale ja coś ostatnio jej nie mogłam znaleźć, bo chciałam kupić. To jest 33, dobrze ja widzę? Tak. 33 Snow Queen. I to jest Essence Long Lasting Eye Pencil. Ja oczywiście pełną nazwę zostawię pod spodem w opisie. Bardzo fajna kredka, wysuwana, miękka, ładnie rysowała, ładnie się utrzymywała i ona jest taka prawie biała. To nie do końca jest cielisty odcień, on jest raczej Biały, może raczej kremowy, o tak. Nie tyle cielisty, co bardziej taki kremowy. Tusz do rzęs Variete, nie wiem, które to już jest moje opakowanie, bo przestałam liczyć. Co Wam będę pokazywać? No jest zużyty, bo już tutaj nic nie maluję, praktycznie nic go w ogóle nie ma. Uwielbiam ten tusz, jeszcze Wam pokażę, bo może ktoś nie wie, za tą szczoteczkę, bo to jest taka bardzo precyzyjna szczoteczka wąska z takimi silikonowymi ząbkami. Bardzo lubię tą szczoteczkę, ja lubię małe, precyzyjne szczoteczki. I sam tusz też jest świetny, dlatego że on się bardzo fajnie utrzymuje przez cały dzień, on mi się nie osypuje, nie kruszy, nie maże, nie rozmazuje, a przy tym wieczorem bardzo ładnie się zmywa. Także naprawdę świetny, świetny tusz i ja mam w zapasie nie wiem ile opakowań. No i ostatnia rzecz to są perfumy. Udało mi się zużyć Black Opium, Yves Saint Laurent Black Opium. Słuchajcie, ja należę do tych osób, które bardzo lubią ten zapach. Pomimo, że tak, on jest przechodzony, oklepany, nudny i jest cała masa innych bardziej ciekawych na rynku. Oczywiście, jeżeli się testuje dużo perfum, jeżeli się, nie wiem, troszeczkę zna, jest oblatanym w niszy, to być może są ciekawsze perfumy na rynku. Ale jeśli chodzi o zapachy z kawą, to ja nie wiem, czy tak po prostu idąc do Sephory, czy jakiejkolwiek innej perfumerii, czy można tak po prostu znaleźć jakieś perfumy z kawą. Mi się wydaje, że nie. Że te ciekawsze to owszem, może i są, ale raczej właśnie w niszy, czy w jakichś innych takich perełkach niedostępnych w jakiejś takiej stacjonarnej drogerii. Wiecie, o co mi chodzi. Także moim zdaniem nie bez powodu te perfumy są tak znane i tak wciąż popularne, dlatego że one wśród tych, które są dostępne na półkach w sklepie, są jedynymi takimi perfumami z taką dosyć intensywną nutą kawy. I ja nadal uważam, że to jest bardzo ładny zapach. Ja tą kawę tutaj czuję, na początku jej nie czułam albo też nie rozpoznawałam. Myliłam ją z czymś innym. Teraz ja tą kawę czuję. Dla mnie te perfumy są bardzo fajnie wyważone. W sensie takim, że one nie są dla mnie za słodkie. Jest to na pewno zapach słodki gourmand, ale nie jest dla mnie za słodki, nie jest dla mnie mdły, ulepny, dlatego że ta kawa dodaje mu takiego pazura. I ja się cieszę, że ja skończyłam tą butelkę, bo chciałam sobie zrobić miejsce na coś innego. Ale ja nie wykluczam, że ja kiedyś wrócę do tych perfum, ale być może nie do tej wersji podstawowej, tylko do tej wersji Extreme czy Intense, Extreme chyba, bo wydaje mi się, że tam one są troszeczkę bardziej intensywne. Dla mnie ten zapach nie jest jakiś bardzo mocno trwały. Ja go na sobie czuję przez jakieś 5 godzin i potem robi się bardzo blisko skórny i praktycznie mało wyczuwalny. Ja też nie uważam, żeby to były jakieś perfumy, bo tak patrząc na opakowanie i tak dalej, na nazwę, wydawałoby się, że to są perfumy jakieś na wieczorne wyjście i tak dalej. Dla mnie to są raczej perfumy na co dzień. Na co dzień, ale zdecydowanie na te miesiące chłodne, o tak.
Bardzo lubię ten zapach. Dostałam od męża, także też mnie tym bardzo zaskoczył, bo nie wiem, ja jak dostałam te perfumy od męża te kilka lat temu, to ja w ogóle nie wiedziałam, co to jest, także bardzo mnie tym zaskoczył i bardzo mi się te perfumy podobały i nadal mi się podobają i tak jak mówię, cieszę się, że zużyłam, ale być może za jakiś czas jeszcze wrócę, mówię, do tej wersji Extreme. I to by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie o tych wszystkich wykorzystanych przeze mnie kosmetykach. Dajcie znać, czy coś znacie, czy lubicie, czy nie lubicie, czy Wam się dobrze też sprawdzało, czy nie, czy coś tutaj podpatrzyłyście, dajcie znać, podpatrzyliście. Ja Wam już serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego tygodnia, no i jeszcze raz szczęśliwego nowego roku i zapraszam oczywiście do kolejnych filmów. Cześć!